Kuba Lenczowski, Ski Run Fun. Pierwszy dzień świąt 2020 roku. Jestem na Tatrzańskiej Łomnicy przy skalniatym plesie. W totalnej pustce i mgle. Mamy wszystko spakowane. Narty zjazdowe, narty skiturowe. Idą do boksa. Już tu była taka szczotka. Mamy dzisiaj taką dziwaczną bardzo pogodę. Jest centymetr śniegu świeżego, szaro, buro i ponuro. W Zakopanem podobnie będzie na Słowacji, ale ja na Słowację mogę wjechać jeszcze przez 72 godziny, ponieważ zrobiłem sobie test na COVID, a zrobiłem nie dlatego, żeby tam jechać na narty, tylko dlatego, żeby się móc spotkać z rodzicami, no i wszedł negatywny, więc skoro Słowacy pozwalają wjechać 72 godziny po wykonaniu negatywnego testu na COVID, no to jadę do Tatrzańskiej Łomnicy. A teraz przejeżdżam właśnie na wysokości Harendy. No i widać, są tam te placki śniegu, da się jeździć. Rzecz jasna, może dzisiaj tu jeszcze wrócę po południu. A teraz będziemy przekraczać polsko-słowacką granicę. I to jest pytanie, czy ktoś tutaj stoi i czeka na nas. Jest jakaś kontrola, czy nie ma tej kontroli? Wjechałem na Słowację i czuję się jak bohater filmu Ostatni Brzeg. Nie wiem, czy oglądaliście taki film. Cała akcja dzieje się po wojnie atomowej i po prostu ulice puste, nie ma ludzi, totalnie cisza, spokój. Tak właśnie jest. Wyobraźcie sobie od przejechania polsko-słowackiej granicy. O, to jest pierwsze auto, jedzie jakaś ładzina, czy jakieś, nie, Dacia to była, jakaś bardzo stary samochodzik. Jestem na parkingu, nie było żadnej kontroli. Jest tu dosyć pusto. Boczkiem troszeczkę przebija się błękitne niebo. Wygląda, że pułap chmur będzie mniej więcej na 1200-1300 metrów. Cóż, startujemy. Dochodzę do pośredniej stacji. Wysokość około 1200 metrów nad poziomem morza. Panuje to już totalna mgła. Jest trochę narciarzy, chodzą wyciągi, a ja cisnę dalej. Wysokość 1350 metrów nad poziomem morza i robi się dosyć stromo. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale ja, żeby skompensować sobie to podejście, ustawiam sobie teraz podkładki pod kątem 9 stopni.
Będzie mi łatwiej podchodzić. I tak oto doszedłem do skalnatego plesa. Zwykle tu jest masa ludzi. Naprawdę popularne miejsce wśród Słowaków, Polaków, wszelkiego rodzaju turystów, a w szczególności narciarzy i skiturystów. A tutaj fantastyczny bar za mną, gdzie można zamówić haluszki i czapowane piwo. Niestety nie dzisiaj. Na tej wysokości trzeba się odżywiać. Nawet taki nowo odkryty wegetarianin jak ja je dzisiaj kanapkę z pasztetem od mamy. Nic nie widać, ale jadę. Dobra, troszkę lepiej jest. I zjechałem z Łomnicy. Dolna część trasy wyratrakowana, dobrze przygotowana. Jest tutaj faktycznie trochę ludzi. Dół, jak widać, nawet jest odrobinę słońca. Czuję lekki niedosyt. Cóż poradzić, chyba jeszcze raz trzeba tam wyjść na górę. I tak jestem mniej więcej w połowie podejścia, drugiego już. Pogoda się poprawia. Z tej strony widać troszkę słońca, z drugiej strony odrobinę błękitnego nieba. Robi się dużo przyjemniej, natomiast ludzi jak było bardzo mało, tak dalej jest bardzo mało. Są tutaj turyści, którzy podchodzą z buta, plus paru nielicznych skiturystów, którzy się tutaj zapuszczają pomimo bardzo, bardzo trudnej trasy zjazdowej. Ciśnijmy dalej. Każdy początkujący skiturysta jest w stanie tutaj podejść. Oczywiście pod warunkiem, że sprzęt ma odpowiedni i porządnej klasy foki. Podejście na łysych fokach może być tutaj trochę trudne. Udało mi się zaopatrzyć w następujący zestaw. Herbata, gorąca czekolada, kofola oraz batonik. Jestem bardzo zadowolony. A do tego mam jeszcze pół kanapki, która mi została, jeden banan oraz mandarynka. Naprawdę z głodu nie umrę.
Raz, dwa i lecimy. Jeszcze w trzech słowach, jak mogę ocenić dzisiaj Łomnicę z punktu widzenia narciarskiego i z punktu widzenia skiturowego. Więc jeśli chcecie sobie pojeździć trochę tak jak w Białce, to jest to bardzo dobre miejsce. Jest dzisiaj dosyć twardo, no ale to oczywiście kwestia temperatury, kwestia warunków. Powiedzmy dla koneserów, dla osób, które lubią jeździć po stromszych trasach, brak łomnickiego ramienia i brak w ogóle całej górnej części od Skalnatego Plesa do najwyższego punktu, gdzie dochodzi czwórka krzesło, jest na pewno sporym brakiem. Jeśli chodzi o skiturystów, mamy fantastyczne podejście, ale mamy bardzo dużo trudnych tematów. Są jakieś dziury, jakieś kurcze w ogóle przerwy, jakieś kamienie i tak dalej. Także iść do góry się da, ale trzeba bardzo uważnie to robić. Trzeba ściągać, przy samym podejściu trzeba ściągać dwa razy narty, albo raz. To znaczy mi się udało ściągać raz finalnie. Natomiast zjazd no nie należy do przyjemnych. Powiedziałbym, że to jest wyzwanie. Więc jeżeli czujecie się bardzo pewnie na nartach, to możecie tutaj się zawitać jak najbardziej i wyskiturować, wyjść na górę, zjechać sobie jak najbardziej. Jeżeli nie, możecie wsiąść też do kolejki na górze gondolki i zjechać na dół gondolą. Ja tu wyszedłem dzisiaj dwa razy, drugi raz już troszeczkę czułem zmęczenie. Mam nadzieję, że będę miał fajnie zakwaszone nogi. Ogólnie jest to spoko ośrodek. Ja bardzo lubię to miejsce i wydaje mi się, że jak tylko COVID przejdzie, to będę tutaj często gościem. Kuba Lenczowski, Ski Run Fan z Łomnicy. Pierwszy dzień świąt. Do usłyszenia, do zobaczenia. Ciao.